Stachu, to jest ciężka robota, mi się nie chce tego robić.
Nie marudź, Bartu, trzeba to założyć na zimę.
Wy się cieszcie, że to składacie, wy nie musicie przynajmniej tego targać.
Uwierz, Skiblex. Wolałbym to targać, niż składać to z tym debilem.
Ty sam jesteś debil, nic nie potrafisz zrobić.
O, witam panowie, co tam po wczoraj?
Powiem ci, Jacuś, że udało nam się odbić Boromira. I stary, powiem ci, czterech zapierdzieliłem jednym strzałem, nie? Nie no, nie jednym, ale zapierdzieliłem czterech.
O, Bartuś, gratuluję, gratuluję. Ale tak a propos, co ty tutaj masz? Wyglądasz jak ciota.
Co ty, stary, chcesz? Największy hit sezonu ci powiem.
No ja się nad tym nie znam, ale tak czy siak wyglądasz trochę pedalsko.
No sorry, Jacuś, ale nie chcę ci przypominać, to ty mi pożyczyłeś książkę dla lesbijek i gejów.
No ale Bartuś, ja tą książkę dostałem od mamy, jak przyszedłem z kolegą na chatę. No, przy okazji byliśmy trochę podpici, więc no, trochę się tam poprzytulaliśmy niby. Ale ty się nie odzywaj, sam chciałeś tą książkę.
Ale ja tak z ciekawości.
A, na pewno z ciekawości. Widziałem ten twój wzrok na Staszka.
Debilu, to jest mój brat.
Bartuś, ciebie to ja nawet o kazirodztwo mogę podejrzewać.
Jacuś, trochę kultury dla starszych.
Coś mi się wydaje, że to ja jestem od ciebie starszy o jakieś dobre 2 lata.
Tu chodzi o stan umysłu, a nie o wiek.
Znalazł się filozof jeden.
O, Chełka, siema.
Siema.
Gdzie ty wczoraj byłeś cały dzień?
No wiesz, Bartuś, wyszła taka sprawa, że mnie nagle zaczął porządnie brzuch boleć.
Co ty, stary, z powodu jakiegoś głupiego brzucha nie przyszedłeś? Ja sam czterech zabiłem, rozumiesz to? Sam.
No w sumie dobrze ci poszło, ale sam, żeby się nie chwalić, bym mógł zabić nawet 40.
Po pierwsze, nie było ich 40, a po drugie, ciebie nie było, bo ciebie brzuszek bolał. W sumie chodź do środka.
Słuchaj, Amanda, wczoraj byłam na shoppingu i wypatrzyłam sobie takie zarąbiste szpilki. Normalnie Stachu mi je kupi.
No, ja też sobie muszę jakiegoś chłopa znaleźć, bo moje już się rozwalają.
No, odkąd ja ze Stachem do Anglii wyjechałam, to jesteśmy dobrze z kasą, bo wiesz, tam funty są i w ogóle jest lepiej niż w tej Polsce. I mam wszystko, co zechcę.
No, ja ci to w ogóle zazdroszczę tego Stacha. Taki fajny, przystojny, wszystko ci kupuje. Też bym tak chciała.
No, mówię ci normalnie, jest delicious.
Dawaj, chodź, Pchełka, zrobimy herbatę. O, dzień dobry.
Witam.
Hej.
Hej.
Dobra, mamy czajnik.
Gdzie jest mój Stachu?
Oni tam jeszcze ze Skibleksem chowają ten namiot do komórki.
O, ale z niego dobroczynny chłopak.
O Jezu, ile tu typa.
Jezu, co to jakaś impreza?
Kurde. Co ma być?
Gdzie jest alkohol?
Nie ma, pijemy herbatkę. Ktoś chce?
Nie, dzięki.
A, to trudno.
O, siema Pchełka.
O, mój Staszek biedny, pewnie zmęczony.
A żebym wiedziała, kobieto.
Co ty, Stachu, tu żonę kłamiesz? Przecież ty w ogóle nic nie robiłeś.
Jak to nic? Przez chwilę tego rozmontowałem stelaż, a potem stąd to gówno rozkładałem.
A tam pierdzielisz głupoty. A tak w ogóle to gdzie Boromir znowu polazł?
No, on poszedł do miasta jakieś zakupy zrobić do domu.
Idiota, znowu go złapią.
A gdzie w ogóle Fiona? Ona miała do ciebie przyjść.
No jej dzisiaj nie będzie, a wiesz dlaczego? Bo dostała ataku nagłej sraczki.
Nie no, co ty w ogóle gadasz? Żar.pl.
No mówię ci, co nie.
Ehe.
Może ktoś jednak będzie chciał tej herbaty?
No ja się napiję z Amandą herbatki.
A jakiej tej herbaty panie sobie życzą?
Dla mnie zwykła. 2,5 łyżeczki, proszę.
To samo, tylko pół łyżeczki więcej.
Już się robi mała.
Mała? Mała to jest twoja pała.
Chcesz się przekonać?
Dobra, lepiej nie, bo będzie tak samo jak z Jacusiem.
Możesz się w końcu ode mnie odwalić?
Nie.
Menda. Ale ty bałeś się przyznać, jakiego masz, ja przynajmniej pokazałem. A coś...
Zimno było. No ale mówiłem ci. Mały, ale wariat.
Jezu, Margaret, z kim ty się zadajesz?
Wiesz, to nie moje towarzystwo, tylko Bartusia.
Ty masz coś do moich ziomków?
Czy ja coś mówiłam?
No nie, ale sugerujesz tym, co mówisz.
Bartuś, możemy iść tam do pokoju, bo tutaj za mało miejsca. Wypijemy sobie spokojnie herbatkę. I tak mam do sobą do pogadania.
No spoko, Jacek, tylko zrobię herbatkę tutaj dla dziewczyn i możemy iść.
Ty, słuchaj Bartuś, weź mi opowiedz, jak to w ogóle wczoraj było.
W sumie było tak, że poszliśmy ze Skibleksem i ze Stachem w umówione miejsce. Zaczęła się ogólnie akcja tak, że przyprowadzili nam Boromira. Ja tam sobie z nim chwilę pogadałem i w ogóle zmieniliśmy grunt, bo mógł ktoś sobie krzywdę zrobić i w ogóle takie tam. I zaczęliśmy się strzelać. Boromir uciekł i nagle pojawił się obok mnie. No to zaczęliśmy do nich strzelać. Po raz kolejny. Ja zacząłem uciekać na mobilu Skiblexa i w tym momencie jak uciekałem, to zabiłem czterech. No i w sumie tak jakoś wyszło.
Dobra, to teraz zostaje tylko jedno pytanie.
Co z Mendezem?
Wiesz, Mendes dowiedział się od Andrzeja o tym eliksirze i chyba mu bardzo na nim zależy i nie odpuści nam. Ale ty możesz czuć się bezpieczny.
Jak co, ja wolę na razie nie ryzykować, ale jeżeli co, to w ciężkich takich sytuacjach mogę wam coś pomóc.
Dzięki, Jacek. A tak w ogóle Skiblex, czemu ty tak dla nas się poświęcasz?
Wiesz, powiem ci, Bartuś, pracuję na granicy już wiele lat i nikogo w życiu nie poznałem takich spoko jak wy. I powiem szczerze, że warto z kimś trzymać, bo są lepsze interesy i wszystko można lepiej załatwić.
A ty, Skiblex, przypadkiem nie stracisz przez to pracy?
Wiesz, na granicy polsko-brazylijskiej nie są tylko interesy z Brazylijczykami.
No dobra, spoko, ale teraz została sprawa Pchełki. Pchełka, co teraz z tobą będzie?
No wiesz, Bartuś, ciągle mnie Brazylijczycy ścigają i dlatego trzymam ciągle z wami.
Ta, trzymasz z nami, no na pewno. A wczoraj to co było?
No wiesz, Bartuś, ale to nie moja wina, że mnie wczoraj brzuch bolał.
No spoko, Pchełka, ale więcej nie rób takich manian, bo bez ciebie możemy nie dać rady.
To pojedziesz jutro ze mną do tej galerii. Mówię ci, takie zarąbiste te szpilki, normalnie zakochasz się w nich. O, ktoś puka.
Dzień dobry. Najwyższy czas całej rączki. Są może domownicy tego domu?
Tak, są, proszę wejść.
Dziękuję.
No i wiesz, i wtedy wsiadłem na ten mobil Skiblexa.
Bartuś, ktoś do ciebie.
O! O, dzień dobry.
Dzień dobry, ja w interesach mógłbym dalej przez
A, proszę, proszę. Panowie, gościa mamy!
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Chwila, ja skądś pana znam?
Kurczę, ja też.
A teraz poznajecie.
Ej, ziomeczki, kto to jest?
Mendes, Bukahara. Miło mi. Może ja sobie usiądę?
Wy chyba sobie jakieś jaja robicie.
Bartuś, ale to jest naprawdę Mendes.
Widzicie tą klepsydrę? Zanim czas upłynie, to ja was wszystkich zapierdolę. A tak nawiasem, to jest mój chomik. Jakieś życzenia na koniec waszego marnego żywota?
Co ty? Myślisz, że ja się przestraszę twojego nędznego chomika?
Gościu, litości. Pozwolę ci spędzić te kilka minut jakoś lepiej, ale... Zbastuj.
Co ty, gościu? Ty jesteś naprawdę niepoważny. Przychodzisz z takim marnym pistolecikiem, jeszcze solo, grozisz nam i myślisz, że my się ciebie boimy?
Pamiętaj, człowieku, mam tysiące ludzi pod sobą, a tylko jeden włos z mojej głowy, a zapierdolę waszą całą rodzinę i wasze dzieci.
Pragnę zauważyć, że nie mamy dzieci.
Daruj sobie, i tak wpierdolę twojego chomika, a potem zabiję całą twoją rodzinę.
A tak w ogóle, gościu, to czego ty od nas chcesz?
Czas spierdolił. Będę musiał was niestety zabić. Chyba że oddacie mi swój eliksir.
Staszek. Dobra. Trzymaj.
Jazz klasunia. To było mądre posunięcie. Ja to lepiej zabiorę i sobie już pójdę. Żegnam, szanowny panie.
Nie podoba mi się ten gościu.
No ja ci mówię, że ten Stach ma takich kolegów, że normalnie żal.
Bartuś, co ty odjebałeś?
Kurwa. Przecież Boromir mnie zabije.
Co ty odwalasz, gościu?
Oddawaj eliksir.
Odpuszczę ci tego chomika, ale wiesz co, chędosz się.
Mówię po raz ostatni. Oddawaj eliksir. O, w mordę.
I co teraz? I może teraz mi oddasz eliksir. Będzie po sprawie.
Czekaj chwilę, czekaj. Co teraz?
Fajka ci tutaj nic nie pomoże, a co najwyżej możesz dostać raka. Oddaj mi eliksir, a będzie po sprawie. To w takim razie załatwimy to po staremu. Co? Nawet we dwóch mi nie dajecie rady.
O, cholera, moje dupsko! Dobrze, Stachu!
Tym razem wygraliście.
Co za skurwysyn. Stachu, lecimy do domu! Stachu, dziękuję ci za pomoc, bez kitu, bez ciebie nie dałbym rady, to były emocje. Te pościgi, te wybuchy wam mówię, bez kitu. Najpierw wykopałem mu tą broń, później zabrałem mu walizkę i zacząłem uciekać. Niestety trafiłem w zaułek i nie miałem gdzie uciekać, ale na szczęście Stachu przyszedł i mi pomógł.
Jezus, Stachu, ale ty jesteś męski.
Zajebisty, baby.
Ja ci zazdroszczę tego Stacha.
Nie ty jedna.
Dobra, dobra, kończmy ten temat. Ale teraz co będzie z tymi interesami z Brazylijczykami? Istna wojna, panowie i panie.
Ale sorki, my w to nie jesteśmy zamieszane.
Mieszkacie tu, to jesteście zamieszane.
Sorry, ale ja mieszkam dwie ulice dalej. Żal.
Dobra, nieistotne.
Dobra, na pewno dostanę SMS od Brazylijczyków albo od Mendeza, że coś jest nie tak, a na razie Jacuś nam zrobi herbatki, bo takich emocji jak tutaj to ja nawet na granicy nie mam.
Przecież Bartuś jest od herbatki.
Dobra, to ja już zrobię tą herbatkę.
Chce ci się?
No. Czemu nie wstajesz i nie robisz herbatki?
No.
Żal.
Co to w ogóle?